Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, postanowiłem odpowiedzieć na Państwa prośby i nagrać dzisiaj tyle, ile Pan Dobry Bóg i struny głosowe mi pozwolą, fragmentów książki, którą napisałem wspólnie z panem Mosze Rotholtzem, czyli znanym na forum moderatorem Moshe Redem. A książka jest pod wiele mówiącym tytułem Brudna gra. Podtytuł brzmi: Czego nie wiesz o swojej kobiecie. Szanowni Państwo, zanim zacznę czytać, muszą Państwo poznać osobę tego drugiego współautora, bo mnie Państwo znacie. Prosty, fajny chłopak, mister Mongolii, tak, i polityk, przyszły prezydent, prezes Partii Polskiej Partii Przyjaciół Kobiet i tak dalej, itp. itd. Także na mój temat wiele już Państwo wiecie. Natomiast na temat pana Rotholtza dużo nie wiecie i ja wam przekażę tylko jedną informację, która oświetli postać pana Rotholtza wystarczająco, byście Państwo wszystko wiedzieli o tym człowieku. Pan Rotholtz w życiu ma dwie pasje, dwie miłości. Kocha kobiety i pieniądze. Kobiety kocha aż do utraty tchu. I pieniądze podobnie. Co kocha bardziej? No cóż, pieniądze, ale tylko tyć, tyć, tyć bardziej od kobiet. I kierowany miłością do kobiet stara się tutaj zawrzeć rady w tej książce. Dał z siebie wszystko, żeby okazać tę miłość kobietom, ale pamiętajcie, że jak mały kotek psoci, to mama kocica bierze go, karci dosyć boleśnie. Więc pan Rotholtz, mimo że kocha kobiety, to z miłości je karci. Niektórzy są tacy jak ja, że tacy mili, do Providentu skoczą po pożyczkę, żeby kupić jakiś złoty, nie wiem, naszyjnik, jakiś pierścioneczek czy coś takiego, a są też tacy, którzy jak pan Rotholtz okazują swoją miłość w troszeczkę surowszej formie. Myślę, że tyle wystarczy na temat pana Rotholtza. Przeczytam Państwu spis treści tej książki. Oczywiście e-book jest dostępny na witrynie, w sklepie strefasamca.pl. Przeczytam Państwu spis treści.
No dwa wstępy. 1. Złapać mężczyznę na dziecko. 2. Kukułcze jajo. 3. Niszczenie więzi partnera z rodziną i przyjaciółmi. 4. Zemsta za krzywdy urojone. 5. Brak wdzięczności. 6. Przenoszenie winy. 7. Wyrafinowane manipulacje. 8. Ważne zasady w związku, które dotyczą tylko ciebie. 9. Tworzenie mitu o równym wkładzie w związek. 10. Kobiecy chórek śpiewa. Intercyza to wykorzystywanie kobiet. 11. Testy DNA to zło. 12. Tworzenie zaklętego kręgu waszych znajomych. 13. Samodzielność na pokaz. 14. Kłamstwa i kłamstewka. 15. Przemoc seksualna wobec partnera. 16. Utrwalanie i powielanie mitów. Szanowni Państwo, teraz troszeczkę poważniej. Książka ta jest brutalna. To nie jest książka dla, nie wiem, dla gościa, który, nie wiem, myśli, że jak sobie kupi książkę kolejnego guru, wyrecytuje jakieś mantry magiczne, stanie na głowie, zje jakiś kleik ryżowy, to nagle spadnie na niego $1 000 000. To jest książka, która ukazuje nie tylko polską, ale tak naprawdę tylko polską, bo jesteśmy z panem Rotholtzem Polakami, ale mamy też jakąś domieszkę, wiadomo, jakiejś rasy, no wystarczy spojrzeć na mój duży nos. Pamiętajcie, dziewczyny, co mówią. Kto ma duży nos, ten ma, no, duży też coś innego. Duże serducho do ludzi, o, powiedzmy, że to tak. Także jest to książka brutalna. No i przeczytajmy wstęp, bo są dwa. Wstęp Marka Kotońskiego. O, to o mnie. Mój. Szanowne Państwo, znaczy szanowni piszę. Jako współautor tej książki zastanawiałem się, czy ją wydać. Jej treść z całą pewnością zepsuje Państwu nastrój i być może doprowadzi do lekkiej paranoi. Jednak wiedza zawarta w tej książce, chociaż nieprzyjemna, może uwrażliwić czytelnika na sygnały, których bez tej wiedzy by nie zidentyfikował i w konsekwencji uratować go przed tragiczną dla niego sytuacją życiową. I teraz pytanie zadaję. Takie pytanie, którego sensem i celem jest <laughs> oczywiście sprawienie, żeby Państwo kupili książkę, no bo ja z tego żyję.
Lepiej znać smutną prawdę, czy żyć w błogiej nieświadomości? Gdybyż wybór był taki prosty! Wykrzyknik. Oczywiście tutaj pragnę sprawić, żeby Państwo tak zamyślili się głęboko. Czytam dalej. I gdyby nieświadomość była rzeczywiście błoga, nie byłoby nad czym się zastanawiać. Niestety nieświadomość nie jest błoga, jest po prostu brakiem wiedzy, a ponadto nie trwa wiecznie. Wcześniej czy później nasz brak wiedzy zostanie wykorzystany, a my zamiast błogości poznamy różne stopnie piekielnego bólu. Dlatego też uznałem, że zepsujemy ukochanym czytelnikom jeden czy dwa wieczory, by tysiące kolejnych nie musiały być wypełnione łzami i rozpaczą. Dobre, nie? Musi być dobre, bo Maruś napisał, wasz Maruś. Wstęp Mosze Rotholtza. Pamiętają Państwo, ten, co uwielbia i kocha kobiety nad życie. I dlatego dla nich napisał książkę. Zrobiłby to za darmo, ale nie chce kobiet rozpieszczać. Taki on jest dobry. Chce w ten sposób, ponieważ książka dużo kosztuje, chce w ten sposób niejako tak przymusić kobiety, żeby były innowacyjne i przedsiębiorcze. Żeby uzbierały pieniążki na książkę, czyli pobudza w ten sposób kobiety. Czytam. Czekałeś na kolejną książkę o kobietach dość długo. Czekałeś, a świat wokół ciebie się zmieniał. Cywilizacje upadały i powstawały nowe, erozja niszczyła szczyty gór, koryta rzek zmieniały bieg, a nawet zmieniały się koryta polityków, a to nieomylny znak upływu czasu. Jeziora wysychały i zanikały, powstawały nowe kontynenty, oceany pochłonęły wytwory minionych cywilizacji, partia nowoczesna spadła w rankingach OBOP. Dawne gatunki wymarły, a ich miejsce zajęły nowe, będące elementem wielkiego boskiego planu. Czy jakoś tak. Chciałem zacząć z pompą i patosem. Ty, wierny czytelniku, czekałeś spragniony tych słów, jak łania pragnie zaczerpnąć wodę ze strumienia. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. To jest z psalmów. Czytam dalej. Jak młoda i ponętna niewiasta pragnie ślubu bez intercyzy, jak korwinista pragnie wolnego rynku i wytwórni paróweczek. Doczekałeś się! Dziś po raz kolejny dwóch panów przed 40. No to była książka pisana jakieś chyba 2 lata temu. Teraz już niestety po 40. Co widać, słychać i mam nadzieję, że nie czuć jeszcze.
Podobno człowiek śmierdzi po 60. Modnych i niebywale postępowych jak eksperci w mainstreamowych mediach postawi się w roli autorytetów moralnych, specjalistów od psychiki kobiet, behawiorystyki, równouprawnienia oraz, co najważniejsze, niezrównanych znawców życia. Można powiedzieć, że jest to kolejna książka w dziejach ludzkości, którą napisało samo życie, chociaż ci bardziej złośliwi lub wybitni wnikliwi po lekturze mogą stwierdzić, że napisały ją same życie przez RZ. Wiedzą Państwo, co to znaczy. Ha, ha, ha. No, panie Rotholtz, dobry pan masz humor. Zaczynasz pan przerastać mnie, chyba będzie trzeba pana troszkę przykrócić. Oczywiście to jest tekst ze szkolnej 17, że trzeba tam kogoś przykrócić. Wiedzą Państwo, o co chodzi. Pośmieszkowaliśmy, odprężyliśmy czytelnika, więc teraz uwaga, przed aktem kopulacji, ludzie wulgarnie mówią wyruchania, co ja się z tym nie zgadzam, to jest ohydne słowo, trzeba odprężyć, tak? Więc no, pan Rotholtz przyjął taką technikę marketingową sprzedaży naszych książek. Czytam jeszcze raz. Pośmieszkowaliśmy, odprężyliśmy czytelnika, więc teraz bardziej na poważnie, aczkolwiek nie do końca. Mam nadzieję, że szczypta humoru będzie towarzyszyć ci do końca lektury. No wątpię, bardzo wątpię, no ale czytam dalej. Bardziej niecierpliwi mogą pokusić się o pytanie. Chwilunia, Rotholtz, tytuł o sarenkach, bajorkach, wzgórkach i kontynentach. <laughs> Wzgórkach i kontynentach, wiadomo co miałem na myśli. Erozji, a o czym będzie tak naprawdę ta książka? Proszę o cierpliwość, zaraz udzielę wyjaśnienia, wszak ci się należy z racji długiego wyczekiwania, jak i wyśrubowanej ceny, którą zapłaciłeś za tę wyśmienitą pozycję, napisaną przez dwóch panów w średnim wieku, będących niezrównanymi znawcami życia, o czym wspomniałem wyżej, a mojego nakazuje mi powtórzyć. Miły czytelniku, jeszcze tylko jakieś pół strony cierpliwości i przejdziemy do meritum. Śledziłem przez długi czas zarówno najlepsze forum dla mężczyzn w polskim internecie, czyli braciasamcy.pl, jak i inne miejsca w sieci, gdzie spotykają się mężczyźni pragnący wymieniać się poglądami oraz obserwacjami na temat otaczającej ich rzeczywistości, poznawać mechanizmy rządzące relacjami międzyludzkimi, a nade wszystko uczyć się na cudzych błędach, a nie na swoich, powielanych w nieskończoność. Podczas długotrwałych obserwacji zauważyłem, że wszędzie brakuje jednej podstawowej rzeczy. Jasnego, rzetelnego i podanego w lekkostrawnej wersji spisu zagrywek, brudnych numerów i przekrętów, jakie stosują nasze ukochane panie w relacjach z nami, mężczyznami. Ale tu moja wstawka to tylko te złe kobiety, panie Rotholtz, bo dobrych jest większość i są dobre, a jak nie wierzysz, to idź i w bibliotece poszukaj.
Czytam dalej. Czytelnicy mogą krzyknąć zgodnym głosem, ale przecież są takie tematy, opisane sytuacje, przypadki. Owszem, są przypadki, są dyskusje, są dygresje, jest wszystko. Ale tak naprawdę nikt nie zebrał tego w solidną całość i nie objaśnił, kiedy tak się dzieje, co się dokładnie dzieje, skąd to się bierze, jak nie dać się wykorzystać i temu przeciwdziałać. Jest to wiedza elementarna, niezbędna dla mężczyzn zarówno młodszych, jak i starszych, której kompendium do tej chwili jeszcze nikt nie stworzył. Na pewno wiesz, że nie idziemy na łatwiznę. Jesteśmy tytanami pracy, stającymi na co dzień przeciw kolejnym poważnym wyzwaniom, jak dobór odpowiedniego krawata czy koloru koszuli. Nie ulękliśmy się i tego. Mimo że zostaniemy zaszufladkowani przez środowiska tak zwane liberalne, jako turbomizogini, oszołomy, a może nawet szarlatani, stanęliśmy naprzeciw wściekłych hord postępowych feministek i nowoczesnych białych rycerzy, aby nieść kaganek oświaty. Zgodnie ze starą dobrą zasadą, żyjemy w czasach, w których mówienie prawdy jest czynem rewolucyjnym, a my nie damy się zakneblować. Pozostaje jednak lekka obawa. Wprawdzie pieśni nie da się zdławić, ale pieśniarza, i owszem. Mamy zaszczyt przedstawić dzieło pod tytułem Brudna gra. Czego nie wiesz o swojej kobiecie? Na którego pomysł wpadliśmy w trakcie spożywania soku jabłkowego. Hehehe, wiadomo o co chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi. I oczyszczającej umysł medytacji w siedzibie loży. Loża? To jest pisie tutaj do loży męskiej, tak kiedyś nazywaliśmy nasze forum braciasamcy.pl. Sumując, znaczy chyba reasumując powinno być, w jednej publikacji otrzymasz zbiór użytecznych informacji, niejednokrotnie ciężkim do przyjęcia, ponieważ tam, gdzie wzniosłe uczucia ścierają się z brzydką rzeczywistością, zazwyczaj zostają gruzy. Plus jest taki, no jest taki, tak się mówi, poszło z gruzem, no ale to nie o to tu chodzi. Plus jest taki, że ci, którzy przetrwają tę wewnętrzną walkę i zawalenie świątyni swych dotychczasowych przekonań, będą mogli w miejscu grozowiska postawić nową, opartą o solidne fundamenty. Przepraszam. Spojrzałem sobie na Audacity, się rozkojarzyłem. Żeby nikt nie zarzucał, że książka nie jest poważna, bo jest jak najbardziej poważna, niestety, to już mój dodatek, że niestety, dotyka wielu problemów i opisuje ich źródła. Nie ustrzegliśmy się również odrobiny naukowego bełkotu.
Na tym łez-padole istnieją bowiem uczeni, którzy nie tylko nie kwestionują naszych tez, ale posunęli się do granic patriarchalnej bezczelności i nawet je potwierdzają. Tak! Będą kiepskie, seksistowskie suchary. No, moi fani to już są przyzwyczajeni do takich sucharów. Skoro mają nas kamieniować, niech przynajmniej mają dobry pretekst. Ponieważ książka zawiera więcej niż kilka kropel prawdy, które zazwyczaj jest skłonny przyjąć przeciętny człowiek, to uprzedzamy, że tej prawdy będzie tu kilka wiaderek, w których osoby o ugruntowanych poglądach pewnego typu mogą się utopić, ewentualnie zakrztusić. Jeśli jesteś zatwardziałym białym rycerzem, nowoczesną feministką, postępową kobietą mającą problemy z przyjęciem obiektywnej prawdy, nawiedzonym lewicowcem, czytelnikiem codziennika feministycznego, sympatykiem Fundacji Batorego, nie czytaj! Zawarte w książce treści mogą poważnie zaszkodzić Twojemu zdrowiu oraz zdrowiu osób w Twoim najbliższym otoczeniu. Może wystąpić słowotok, ślinotok, niekontrolowane ataki agresji, zwarcie styków. W niewielkiej części badanej grupy stwierdzono również przypadki nawracającego trollingu internetowego, a także bólu dupy występującego naprzemiennie z obfitą czerwoną sraczką. W ekstremalnych sytuacjach lektura może wywoływać syndrom średniowiecznego wieśniaka, czyli chęć do pogoni za autorami niniejszej publikacji z widłami w jednej i pochodnią w drugiej ręce. Jeśli należysz do jednej z wyżej wymienionych grup lub podzielasz jej poglądy, jesteś pozbawiony umiejętności obiektywnego spojrzenia na fakty, nie jesteś w stanie zrozumieć pewnych treści czy skrótów myślowych i przy okazji jesteś pozbawiony poczucia humoru, a przypadkiem bądź celowo wszedłeś w posiadanie niniejszej publikacji, zakończ lekturę na tej stronie i skasuj e-book z dysku na rzecz zachowania własnego zdrowia psychicznego. Szanowni Państwo, tu się zaczyna pierwsza część, dosyć mocna, złapać mężczyznę na dziecko. Przeczytam Państwu, ponieważ sami Państwo już słyszą, już 20 minut ja się zaczynam coraz częściej mylić. Przeczytam Państwu z tyłu książki na okładce, bo mam wersję papierową. Przeczytam Państwu tekst reklamowy, który oczywiście do zachęcenia kupców, znaczy kupujących, przepraszam, umieściłem. To chyba ja ten tekst napisałem. Tak, to ja.
Ta książka sprawia, że nawet ja, człowiek, który siedzi w bagnie związków od lat, uświadamia sobie bardzo wiele spraw, których być może nie miałby ochoty wiedzieć. To jest prawda, naprawdę dzisiaj też przeglądałem i no po prostu to jest dobre. No, w dzisiejszych czasach jest tyle kurestwa, że warto wiedzieć, gdzie może czyhać niebezpieczeństwo. Czytam dalej. Chcę mieć czyste sumienie. Jeśli pragniesz spędzić spokojny wieczór przy dobrym filmie, pomarzyć o wielkiej miłości w świetle księżyca, zdecydowanie nie polecam ci tej książki. Żyj spokojnie, być może ta wiedza nie będzie ci potrzebna, może uda ci się przejść przez życie bez niej. Niektórym się przecież podobno udaje, albo myślą, że się udaje. <laughs> Oczywiście tutaj zachęcam do kupna, no wiadomo, o co chodzi, przecież Państwo wiedzą. Brudna gra da ci tylko niepokój, paranoiczne myśli, w nawiasie miną po 2-3 dniach, ale osad smutku pozostanie już na zawsze, zamknąć nawias. Trzy kropek, nie wiem, czy to tak się mówi, trzy kropeczki, no nazwijmy trzy kropek. Z drugiej strony ta wiedza ochroni cię przed prawdziwymi koszmarami, już nie tymi wyobraźni, powstałymi podczas lektury książki, ale realnymi, które nie znikają, gdy mama zapali światło w pokoju. Twoja decyzja, twoje konsekwencje. Ja osobiście odradzam. <laughs> Ha, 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 dobre, kurde, zarabiam na tym chlebek, z tego sobie z panem Rotholtzem jemy. Wprawdzie suchy, bo sprzedaż przez koronawirusa gorzej idzie, ale jednak jemy. Ja osobiście odradzam. Kurczę, kwintesencja mojej hipokryzji. Co innego obejrzeć horror w telewizji, straszną fikcję, niż zagłębić się w realne koszmary, na które nie pomoże woda święcona ani krzyż, a nawet kołek osinowy prosto w serce. Szanowni Państwo, no co mogę powiedzieć? To jest niezła książka, ale jest to książka naprawdę, po której można mieć przez jakiś czas gorszy humor. Jednak może ta książka uratować nas przed wieloma nieprzewidzianymi przypadkami, które można przewidzieć bardzo prosto. Także książka jest do dostania, ebook jest do dostania na portalu strefasamca.pl. Także zapraszam w następnym czasie jakimś, jak będę się lepiej czuł, to nagram pierwszą, drugą i tak dalej. Zresztą mam zamiar, no znalazłem nawet ostatnie, bo robiłem tutaj trochę porządki, wyprawy po samczeruno w papierze. Także postaram się większość swoich książek i może także pana Rotholtza przeczytać kilka rozdziałów, żeby Państwo wiedzieli, jak to się mówi, z czym to się je. To jest naprawdę taka książka, gdzie nie można błysnąć popisowo piórem. Jest to książka no poważna, gdzie po prostu są wypisane pewne fakty, których nie spotkałem w innych książkach. Może w jakiejś są. Naprawdę ta książka to jest coś, co warto mieć. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Chłop w dom, Bóg w dom i życzę wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, no i oczywiście pieniążków, bo to <laughs> najważniejsze. Pozdrawiam serdecznie. Wiecie, że nie są najważniejsze. Ja tak powtarzam, żeby się w Państwa podświadomości to zahaczyło, bo to jest po prostu taka przeciwna wersja programowania, na przykład ubogi, tak? U Boga, tak? Ubogi, biedny, do nieba pójdą biedni, tak? A bogaci do piekła, no niegrzeczne dziewczynki, przepraszam, grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne tam, gdzie chcą. I tak dalej, i tak dalej. Dawaj pieniążki, tak, panom w czerni i pójdziesz do nieba, tak, i odkładaj teraz, i tak jak się odkłada na emeryturę, tak się odkłada płacąc składki na niebo i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ja Państwa w ten sposób staram się pomóc, żeby Państwa podświadomość polubiła pieniądze, bo jak coś lubimy, to dążymy do kontaktu z tym, a jak czegoś podświadomie nienawidzimy, uważamy, że to jest przeszkoda w życiu pośmiertnym, mimo że nie powiedział nam tego żaden Bóg, tylko jakiś cwaniak, który się obwołał jego pośrednikiem, to jak coś lubimy, to do tego dążymy, a jak czegoś się boimy i nienawidzimy, to tego unikamy. Dlatego lepiej, żeby Państwa podświadomość pieniążki lubiła. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć.